Gdzie by celować?
No to teraz robimy kontynuację. Stefan otwiera szampana w nowy rok.
Dobra.
Znaczy, no teraz już jest nowy rok.
A to ciekawe, jak poleci.
E, trzymaj to może w łapach, bo ci zrobi dziura. No.
Daj dziura, trochę poleciał gdzieś tam.
Może nie zrobi, no. Ja kiedyś u mnie otwierała dużo szampanów. Ale zawsze mi w, w łapie został, no niekiedy od, odleciał. Miało, było to wszystko całkiem inaczej planowane, no ale...
A, no tak wykazuje. No ale jest, chcesz.
No było lepiej, inaczej, inaczej.
Wszystko jest.
Trochę nie ta, ale to zawsze to mogę inaczej połączyć, bo teraz już nie ma countdown, <laughs> już jest nowy rok.
Wszystko jest.
Normalnie to nie wiem, mi się zdawało, że najpierw piję szampana, jak jest countdown, to se pije szampana, yy, a później se idzie fajerwerki strzelać.
A ja chcę najpierw fajerwerki, ja nie ten, najpierw się fajerwerki, najpierw życie mi fajerwerki jeszcze.
Dobra, tutaj wolni.
No bo co tam możesz, możesz teraz dalej puszczać tego, no, bo, bo napisz, że normalnie możesz dalej puszczać te fajerwerki.
Mm. No nie wiem, jak tam chcesz, no ale to i tak ty nie masz zorganizowane.
No bo teraz sobie zapuszczać i już teraz jest okazja, że puszczać, to puszczaj.
Kolega lepiej.
No.
Ale kole, u kolegi to lepiej wyglądało. Może nie komentuję twoich zdolności, ale no gadu, że...
No nie miał przygotowany może, miał przygotowany, albo miał, albo miał większy sprzęt, albo co, nie, ja teraz przyszedł dopiero. No i puszczał to, i że puszczał sam, puszczał.
No właśnie, to chyba było ten, ten feler, że i teraz dopiero przyszedł. <laughs>
No ale normalnie puściłem tam. Kilka i zaraz weźmie, zna i wydalali potem.
Dobra, no to tutaj mamy picie. Jakie życzenia, marzenia?
No nie wiem, nie wiem.
Forzece?
Żeby był chyba lepszy, co? Od tego.
No spokojnie, no spokojnie.
E,
Sam zadam o to, że będzie rok dobry.
aha, dobra.
Zrobię to, że będzie coś tam.
E, na co nie mamy wpływu? Ja to zawsze nie lubię Sylwestra, nie lubię Nowego Roku, nie lubię tego wszystkiego.
No.
W ogóle mi jest em, szkoda tego ubiegłego roku.
A czego nie lubisz?
Mi jest szkoda tego ubiegłego roku, znowu się zmienia e, inny rok, inaczej się pisze, inaczej w ogóle znowu jest inny rok.
No, to tak.
Druga sprawa, e, z doświadczenia wiem, że w nowym roku zawsze wszystko jest droższe, są nowe choroby, są nowe jakieś tam polityczne zagrywki,
Droższe mandaty.
no, droższe mandaty.
<laughs>
Ogólnie chodzi o to, że z, rok, z roku na rok czuję, że my ludzie jesteśmy trochę bardziej jakby, nie wiem, jakby to łagodnie powiedzieć, w tyłek. Mm.
Zerżnięci.
No nie bez tych słów, no.
No to jest nic takiego, co to? No.
Dobra, okej, ja bym to chciała dokończyć, no Stefan teraz za mnie dokończył, ja chciała
To nie jest żadne przekleństwo. To nie jest przekleństwo.
Co
powiedzieć.
To nie jest żadne przekleństwo.
roku do roku są podwyżki,
No.
No.
co roku tak samo. To nie jest pierwszy rok, są.
Nie, ja to chciała inaczej ująć, ale żaba to teraz za mnie ujął.
Van hinten.
No, Van Hinden, no.
No.
To idzie powiedzieć.
Ważne, żeby był lepszy od poprzedniego.
Nie, ale wiesz, żeby tak bardziej politisch korekt.
Oder auf Deutsch gesagt von hinten.
Na YouTubie teraz trzeba być politisch korekt. No.
Z niektórymi słowami, ale widziałem właśnie, jak to jest ci, co normalnie kno i, i tak im to przychodzi. To co ma promotorów, albo, albo jak, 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 jak to jest w ogóle?
No teraz już tutaj nie jest to, na filmiku to nie jest temat na, na rozmowy.
Tego nie mogę zrozumieć.
Ale...
Bo nie, na niektórych knu jak szewcy, nie wiem, no.
Ale dobra, dobra, okej, dobra, ale to nie temat, żeby na live'ie to robić, to możesz to robić na... Może jakaś indziej, ale nie tu.
Ale gadać tak, że nie robisz live'a.
Nie, no egal, no nieważne, no ale robię ten, nagrywu. Chciała live'a, ale tutaj muszę coś się zasięg urywał, nie wiem.
No tu musi być zasięg.
Ale co urywał, tak? Tutaj my na przykład prezenty pakowali, rozpakowywali i się urywał.
No to raz się, to raz się na chwilę mówię.
Więc robię trochę inaczej. O, nasz P R L-owski wystrój. P R L się kłania, czy tam komuna, jak to mówią. Um, dokładnie, bele jest funkcjonalne, my nie tam nie jesteśmy, żeby, żeby za modą gonić, czy tam nie wiem.
Ale działa, funkcjonalny jest.
Więc co?
Ja muszę, no, idę mogę dalej petardy puszczać, a jak coś dalej sobie.
Aga, a co ty za jakieś nowe, mm, jakieś tam, e, co to się mówi, że na nowy rok? Może teraz ci się wypowiedz.
Na nowy rok, żeby nie był gorszy od poprzedniego. Bo ten
Ale jakieś takie do, od siebie coś? Co chcesz zmienić?
siebie, no, dużo zdrowia, pokory, życzliwości. Szanować się nawzajem przede wszystkim.
Dokładnie, przede wszystkim się szanować.
Nie traktować się jak byle co.
Przede wszystkim się szanować, no.
Mhm.
Wszystko na luzie podchodzi do wszystkiego. Naprawdę nie da się być na sztywno.
Dokładnie.
Ja już powiedziałam.
Uwierzcie mi, że życie mi dało,
Wyciągamy kijki.
I nie brać wszystkiego do serca, co jest w telewizji.
żyć, życie mi dało tak w kość, że naprawdę nie bierzcie wszystkiego do siebie, bo nie warto.
No.
Na luzie przejmujcie się, bo życie daje nam niezłego kopa.
Dokładnie.
Tak, i to, co mówią w telewizji,
Żeby było lepiej, żeby pandemia minęła, żeby wszyscy byli zdrowi, nie martwili się, mniej zmartwień, to jest najważniejsze.
a nie wszystkie rzeczy, co mówią w telewizji, muszą być od razu prawdziwe.
A reszta przyjdzie sama, uwierzcie mi. Uwierzcie mi, że reszta przyjdzie sama.
E, życie nam już daje na tyle w kość, że nie musimy tego sami nawzajem sobie robić.
Pandemia nam daje w kość, słuchajcie, naprawdę y, życie,
No życie, życie.
No,
bieda niektórym ludziom też daje w kość. Niektórzy mają lepiej, niektórzy mają gorzej, ale naprawdę nie życzę się nikomu źle.
no są, są jeszcze oprócz, oprócz pandemii są jeszcze gorsze rzeczy też.
Dokładnie, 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 dokładnie.
No to nie idzie tak tego ten.
Człowiek co rok to starszy, nie przejmujcie się.
Najważniejsze, najważniejsze moim zdaniem zdrowie, a o resztę to już idzie samemu dobrze zadbać, tylko o zdrowie mieć.
Zeszły rok uciekł.
I się ma dobrze, dobre dwie, się ma przede wszystkim dobre zdrowie, troszkę w głowie i to idzie, idzie samemu o resztę zadbać.
Zdrowie, wsparcie.
Tylko trzeba chcieć.
No spoko. <laughs> No.
Wszystko pójdzie jak składka, tylko po prostu naprawdę wszystko na luzie trzeba przejść i Jak będzie lepszy rok, będziemy się szanować, będzie lepiej.
Mhm.
Może dać, naprawdę módlmy się o to, żeby pandemia minęła jak najszybciej, bo nikomu nie życzę tej pandemii.
Mm, raczej to jeszcze potrwa.
Nikomu.
Ja jestem realistą.
To potrwa parę lat, ale naprawdę uważajcie na siebie.
<laughs> dwadzieścia szczepionek plus.
Ze zdrowiem naprawdę uważajcie,
<laughs>
Zdrowie jest najważniejsze, dokładnie.
bo u mnie w rodzinie dużo osób pochorowało, na to nikomu tego nie życzę, ale żeby to minęło, na zdrowie wam wyjdzie, uwierzcie mi. Uważajcie na siebie, naprawdę. Jesteśmy co rok to starsi, a powariować też kiedy trzeba, nie?
No,
<laughs>
Dokładnie.
ja już kiedyś powiedziałam, <laughs> że
Trzeba się powygłupiać, no. Ja, też lubię.
Moja morda.
w nowym roku wyciągamy kijki.
Morda. Mhm.
<laughs>
Wariat.
Ty, ale że przypału nie było, ja już jestem wcięty.
No, <laughs> nie no.
Kurde, wcięty.
<laughs>
Pod nowy rok trzeba się napić.
Wszyscy jesteśmy w, now- w Sylwestra wcięci.
Ja też jestem wcięta.
Ja już trochę wcięty jestem.
Wszyscy jesteśmy wcięci w Sylwestra.
Tak? No to już można, legalnie, tak?
Dobra.
Na legalu.
To tak, wszystkim.
Słuchaj, zostało nam jeszcze jedno.
Dobra. No ty, ty jeszcze patrz, ty jeszcze pół zostało, no.
No. <laughs>
Kurde,
Dobra, mogę iść dalej one puszczać? Czy nie?
Ja, czekaj.
Fajerwerki.
E, to tak, rodzeństwo Koch plus Agnieszka, ekipa Koch. Życzymy wszystkim udanego nowego roku, szczęśliwego, zdrowego, pełen kasy, prezentów i wszystkiego, co sobie zamarzycie. E, I miłości oczywiście też.
Trzym...
Także tym hejtersom.
Trzymajcie się, bawcie się dobrze.
Także hejtersom.
Także hejtersom. Także też między innymi dzięki nim istnieje internet i dzięki nim wydaje mi się też jest <laughs> taka jaka oglądalność jaka jest. I to także wydaje mi się, że też nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
Może tym idzie nawet ten robić.
Trzymajcie się.
Selfie. Tutaj Karinka też jest. Kamera teraz akurat obsługuje.
Kam- kamerzysta, bo swojego kamerzysty nie masz już, nie? Już, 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 już teraz nie masz.
Nie, szukam innego. Ale nikt się nie zgłasza.
Aha.
Na razie nie ma za bardzo tutaj na tych wiochach za bardzo chętnych. Nie wiem, właśnie szukamy kogoś um, to no w ogóle, żeby z tym YouTube'em bardziej ten, żeby móc też robić takie rzeczy, co inni robią, ale to do tego jest ktoś, no szukamy kogoś, kto się zna na tym. <laughs> I już.
Trzymajcie się, uważajcie, bądźcie ostrożni, bawcie się dobrze.
No, trzeba by kogoś tam.
Dokładnie.
Wszystkim szczęśliwego nowego roku.
No, buziaki dla wszystkich, trzymajcie się.
Pa.
Mhm.
Pa.